Cześć, z tej strony Marcin. Przyszła do mnie kolejna paczka od firmy Hama. Są tutaj ciekawe rzeczy dla graczy. Zobaczmy szybciutko, co to jest, a za kilka dni już rozpoczniemy rozpakowania, dokładne oględziny, a potem testy, testy, testy. Ceny tych urządzeń macie w opisie filmu i zobaczmy po kolei. Mamy tutaj myszkę dla graczy od firmy Hama, jedną z najlepszych myszek w ich ofercie. Pamiętacie, niedawno był test myszki Hama uRage Reaper N X T, czyli nowszej wersji, takiej bardziej zbajerowanej, o bardziej agresywnym, ciekawym wyglądzie. Natomiast był tam sensor Avago trzy tysiące pięćdziesiąt. Również dobry, ale tu mamy jednak troszeczkę wydajniejszy, lepszy sensor, dokładniejszy Avago trzy tysiące dziewięćdziesiąt optyczny. E, regulacja Awagi trzy tysiące D P I maksymalnie i ta myszka, myślę, że będzie naprawdę wygodna. Jest to praktycznie ten sam kształt, więc będzie się sprawdzała pewnie dobrze, ale zobaczymy oczywiście w testach. Na pewno będzie ciekawie. Rzućmy okiem na nią i czekamy na rozpakowanie. Druga myszka to jest od firmy Rapoo, jeden z niewielu modeli, który został mi do przetestowania, ponieważ wszystkie Rapoo praktycznie już u mnie widzieliście. I V trzysta, i V dziewięćset, zestaw Rapoo V sto, gdzie też była myszka optyczna. No i została nam jeszcze chyba tylko ta dwusetka, czyli myszka niedroga, myszka o ciekawym wyglądzie, która być może zaskoczy nas w testach pozytywnie. No, powiem Wam, dość duża ta mycha. Mamy maksymalnie trzy tysiące D P I, sensor z tego co kojarzę to jest tak optyczny dokładnie i ustawienia mamy od pięćset, potem tysiąc, tysiąc dwieście pięćdziesiąt, tysiąc pięćset, tysiąc siedemset pięćdziesiąt, dwa tysiące, trzy tysiące. E, trochę szkoda, że nie ma czterysta, osiemset, ale dobrze, że jest ta pięćsetka, bo w niektórych takich tańszych myszkach brakuje właśnie tych niższych rozdzielczości, zaczynają się na przykład od tysiąca, co już dla mnie jest niedopuszczalne. I nowość, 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 klawiatura Hama uRage Exodus Macro. Jest to klawiatura, która wyglądem może przypominać Wam produkt innej firmy, który na moim kanale się ostatnio pojawił, natomiast Hama zrobiła tutaj po prostu swoją wersję klawiatury. Często się tak zdarza, że na przykład myszki wyglądają tak samo, ale działają zupełnie inaczej, mają inne sensory. Zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. Klawiatura w każdym razie wygląda, e, ciekawie, nawet tak dość mrocznie bym powiedział, kolorystyka taka ciemna, podświetlenie też ciemne. A zobaczcie, mamy trzy kolory podświetlenia. Mamy też, e, tutaj anti-ghosting, jedenaście klawiszy do makr. Tak więc zapowiadają się, e, ciekawe testy tej membranówki. Pamiętajcie, że ceny tych wszystkich sprzętów macie w opisie filmu. A dzisiaj dziękuję Wam za obejrzenie tego zwiastuna. W ciągu paru dni zaczynamy rozpakowania, a potem już tylko recenzje, testy, testy. Dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam Was, cześć. Zapraszam także na portal wave P C kropka p l, gdzie znajdziecie wiele testów, poradników i aktualności ze świata I T. Przede wszystkim macie tutaj mnóstwo moich recenzji. Pamiętajcie, w w w kropka wave p c kropka p l. Warto wejść.